Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Wczoraj, no i wygrał pojedynek z Dawidem Szewczykiem z klubu sportowego Boks przez TKO w rundzie pierwszej. Brązowy medal w tej kategorii wiekowej i wagowej dla Dawida Szewczyka, klub sportowy Boks. A dla kogo medal złoty? No to za chwilę się okaże. Ring wolny, runda pierwsza. Kontuzja zawodnika Berej Boxing Lublin. Jest służba medyczna, zaraz pan doktor Jacek Grabski, a także ratownicy Stanley Medical zadziałają, więc myślę, że wszystko będzie, szanowni państwo, w porządku. Pojedynek pomiędzy Patrykiem Chmielewskim a Mateuszem Jamrozem dobiegł końca przed czasem. Za chwilę oficjalny werdykt. Ja wierzę, że wszystko będzie, szanowni państwo, w porządku. Duże brawa dla zawodnika Berej Boxing Lublin. Mateusz Jamróz, szanowni państwo, obrócił się, wchodzi z ringu. Duże brawa jeszcze raz. Ja wierzę, że to będzie drobny uraz, drobna kontuzja i pozwoli szybko Mateuszowi wrócić do boksu. No i przed nami werdykt. Jeszcze raz duże brawa Mateusz Jamróz. Ja wierzę, że nic złego się młodemu zawodnikowi Berej Boxing nie stało.
Szanowni Państwo, walkę finałową kadetów w kategorii 46 kg wygrał przez TKO i zostaje mistrzem okręgu lubelskiego na rok 2016 Patryk Chmielewski, Paco Lublin. I jeszcze dekoracja zawodnika. Oczywiście dekoracja zawodników będzie i udekorujemy także Mateusza Jamroza z Berej Boxing Lublin. No Mateusz nie będzie mógł wejść do ringu ze zrozumiałych względów, ale oczywiście medal srebrny, a także dyplom dostanie. Mistrz okręgu lubelskiego na rok 2016, kadeci 46 kg, Patryk Chmielewski, Klub Sportowy Paco. Duże brawa!